Hej, moi drodzy, dzisiaj na giveaway takie cacko, także doceń postaranko i zostaw łapkę w górę, komentarz i suba, to pilne, a ja nie przedłużam i życzę miłego oglądania.
Ja pierdolę, jak ta gra chodzi ze streamem, już mi się nie chce. Jaki ten train jest w ogóle chory. Ja to wolał w CSGO pograć, ale niestety tu kurwa laguje na tym trainie, ty. No i zajebiście. Ty masz rangę surfuję na trainie w ogóle?
Nie mam, bo ja tego nie gram.
<laughs> Ja też nie.
Ten, słabe FPS-y są.
No jest mało, ale jest misja. Coś za coś. Przez ten deszcz, co tu pada.
Ile masz tych FPS-ów?
Ja jak się strzelam z kimś, to z 90 mam. Ale to ze stream, bez streama nie jest tak źle.
Ha, ja mam tak około FPS.
Po prostu szkoda prądu na LinksTV, no i...
Ej, co jest? Ja normalnie idę, nie? Do przodu? To mnie cofa.
Kurwa, i na Messim nie mogę wychodzić, bo jak wyjdę na Messim, to dostanę tydzień bana. Ej, dużo reklam dali, szkoda, że mam kurwa 5 widzów, bo bym coś zarobił se z tego może. Szkoda prądu, no szkoda prądu. No widzisz, no, nawet ja się poddałem, mi się już nie chce, nie? Pierdoli mnie to, pierdoli. Może jakiś stream z Metina, widzowie? Ej, grajcie coś, bo jest lipa. Ej, poka kosę. Uuu. Z G4, z G4, z kodem lynx.
To jak to nie weszło?
Skrzynki u Gabena znowu nie oddają? Same niebieskie skiny lecą? Mam dla was świetną alternatywę. Wbij na g4skins z kodem lynx, który daje bonus do doładowania i darmową skrzynkę na start. Na stronce możecie otwierać skrzynie, brać udział w bitwach na skrzynki oraz macie możliwość tworzenia kontraktów. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które umożliwiają otwieranie bonusowych skrzynek. Co miesiąc dodawane są nowe eventy, z których możecie otrzymywać bardzo ciekawe nagrody. g4skins oferuje wiele metod płatności, takich jak Blik, SMS, krypto czy nawet płatność skinami. Dodatkowo codziennie możecie odbierać darmowy bonus, a skiny są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronkę z kodem lynx, link w opisie. Z G4, kosa?
Na jak?
No i super, było ładowane z bonusowym doładowaniem, nie? 15% z kodem lynx, wykrzyknik G4.
Dokładnie, dokładnie.
Dokładnie, jeszcze zapraszam na najnowszy odcinek, szefie. Sprawdź sobie po streamku.
Skomentowany i polubiony jest.
Skomentowałeś, a obejrzałeś cały? Co tam było na nim?
No w tle leciał, chyba ten obejrzany.
No powiedz, opowiedz co było. Opowiedz co było, zdaj sprawozdanie.
No nie wiem, bo w tle leciał.
No ja też nie <laughs> wiem w sumie, kurwa.
Thank you for cover. Kurwa, no bym to rozbroił, jakby oni coś zrobili. Guys, no kurwa, ale wy jesteście chorzy wszyscy, na L4 wypierdalać.
O co ci chodzi?
No kurwa, no co mi chodzi, no. Łapię pakę, a oni konia walą. Boją się z konektora wyjść, kurwa, jeszcze nie wiem, ja pierdolę, zaraz gaszę streama, bo mi się takie słowa na język, ja bym pojechał z wami, kurwy.
Nie jest taka
B! Ten gra CZ, ja go kurwa co rundę z CZ-ką widzę tego typa, no zżygam się. Pierdolę, co mecz do 4. A ile było? 12 było, nie? Chyba przez chwilę. Ja pierdolę, jak było 15 widza. Ja normalnie chyba bym stary rower przyniósł do domu i zaczął tu jeździć na nim. Nie no, rower to nie, bo za mało miejsca, ale na hulajnodze bym pojeździł. Normalnie, no kurwa, bym cały chyba fruwał w skowronkach. Ale mu plombę wyjebał, co? Nice plomba, man. Give drop. Me very poor, thank you, thank you. Ej, widzowie, też macie takie poczucie, że jak, nie wiem, chodzicie do pracy albo szkoły, to to jest takie kurwa bez sensu wszystko?
W ogóle to ma faworyta w tabeli plus 11. GT na czasie.
Staranie się w życiu? Robienie czegokolwiek? To wszystko jest no future, no future. I ten stream, i te kurwa pracowanie na etacie, to jest no future, po chuj. Po chuj, nie wiem. Kurwa, i ciekawe, czy życie to symulacja, czy nie w końcu? Może jest tak, że jak się zdalasz, to instant zdejmują ci gogle i mówią, haha, to był jakiś żarcik. Patrzyliśmy, jak się będziesz zachowywać w różnych sytuacjach i cię testowaliśmy. Może tak jest, że życie to forma testu jakiegoś. No to ja na pewno oblałem. O, albo życie to nie zapierdol się challenge.
Ja bym nie próbował, to jest prawda.
Ja pierdolę, że ktoś jakąś pandemię wymyślił i wszyscy są takimi zjebami nagle. Kurwa. To też jest niesamowite, nie? 80 FPS-a. To chyba też se ktoś wymyślił, kurwa. Ej, w ogóle oglądałem wczoraj taki filmik na YouTubie i 4 to tak jak u nas 13 to pechowa liczba, to w Chinach 4 to też jest... To dla nich właśnie czwórka jest pechowa, bo w wymowie jest podobne ze słowem śmierć chyba, czy coś takiego. Pan kebab. Tak się nazywał kebab. Najbliższy od domu Beaty. A nie był taki zły w sumie. Trochę dziwnie doprawiony, dużo pieprzu. O, tu. Chyba. A czemu? Lipiec 2013, nie no kurde. Czerwiec 2024. Kurde.
O, widać nawet. Tu jakoś inaczej się nazywa, bo się właściciel chyba zmieniał. Ja pierdolę, Warszawa. Gaście to w chuj. Kurde, ja w ogóle wczoraj byłem w Lesznie rowerem i sobie tak myślałem, że na kebaba bym sobie wstąpił, ale nie wstąpiłem.
Gdzie jest ta spluwa? Chcę skończyć już to, bo to jest kurwa najgorszy mój rok. Sypiam do późna i palę jak smok. W skrócie to chujnia spętana przez mrok. Ja już się kompletnie zatraciłem w czerni. Chuj tam ze mną, ale moja mama cierpi.